Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję bigos z kapusty kiszonej. Będzie to bigos z dużą ilością mięsa, bo taki właśnie lubimy i taki był w naszym domu zawsze robiony. Będę potrzebowała do tego bigosu kapustę, dwa rodzaje mięs. Jest tutaj mięso od szynki wieprzowej oraz wołowina. Wówczas bigos jest smaczniejszy, jeśli użyjemy dwóch rodzajów mięsa. Do mięsa będę potrzebowała grzyby. Są to grzyby suszone, które sami zebraliśmy. Przed suszeniem były dokładnie wyczyszczone, więc mogę je bezpośrednio wrzucić do bigosu. Będą potrzebne przyprawy takie jak ziele angielskie, pieprz ziarnisty, listki laurowe. W późniejszym etapie będę potrzebować także cebulę i koncentrat pomidorowy. Wszystkie składniki i proporcje oraz jak ten bigos będę po kolei wykonywać, podaję w opisie pod filmikiem. Na dno garnka wleję odrobinę oleju. Chodzi o to, żeby kapusta w pierwszej fazie, zanim nie zacznie się gotować, żeby się nie przypaliła. Kapustę siekam dlatego, że ona ma zawsze takie długie włókna i jest to niewygodne w czasie jedzenia. Staram się pokroić kapustę, żeby te długie włókna poprzecinać. Na pierwszą warstwę kapusty wrzucam trzy listki laurowe, kilka ziaren pieprzu oraz kilka ziaren ziela angielskiego. Wrzucam też grzyby i po kawałku mięsa wołowego, wieprzowego i tak na zmianę. I kolejna warstwa kapusty. Kolejna warstwa kapusty gotowa i tak jak poprzednio wkładam znowu po kawałku mięsa. Dodam przyprawy oraz grzyby i tak do napełnienia całego garnka. No widać, że więcej mi nie wejdzie, więc na razie tyle. Wleję tu troszeczkę wody.
I postawię teraz na palnik, włączę grzanie i gdy się zacznie gotować, zmniejszę na minimum i będę gotować do miękkości mięsa i kapusty. Bigos gotuje się około półtorej godziny. Sprawdzam teraz, jak zmiękło mięso. O, widzę, że już całkiem nieźle. Wołowina odchodzi od kości. Zobaczę, gdzie jest mięso od szynki. O, też dosyć miękkie. No to czas na wyjmowanie mięsa. Mięso wyjmuję, dlatego, że będę je przesmażać. I po przesmażeniu wrzucę z powrotem do bigosu. Bigos przemieszam. Patrzę, czy jeszcze jakieś mięso tutaj zostało. Bigos się będzie dalej gotował, a mięso musi przestygnąć. Mięso stygnie, więc teraz pokroję cebulę. Nie musi być mała kostka, bo i tak się wszystko w bigosie rozpadnie. Cebula gotowa. Teraz mogę kroić przestudzone mięso. Mięso kroję w dosyć grubą kostkę. I gotowe. Teraz mięso będę przesmażać. Na patelnię wlewam troszkę oleju. Jak się rozgrzeje, będę podsmażać na nim mięso. Mięso można oczywiście podsmażać przed włożeniem do bigosu, ale ja robię akurat tak. A przesmażam je dlatego, że gdyby zostało w bigosie bez przesmażenia, to by się po prostu rozleciało. Mięso musi być przesmażone, bo daje lepszy smak. Staram się, aby mięso było obsmażone ze wszystkich stron.
Bigos się spokojnie gotuje, a na patelni podsmażę teraz cebulę. Cebulka jest już dobrze zrumieniona, teraz dodam ją do bigosu. Bigos wymieszam i dodam teraz koncentrat pomidorowy. Na tę ilość bigosu dodałam dwa takie słoiczki, czyli trzysta osiemdziesiąt gramów koncentratu pomidorowego. Teraz całość wymieszam i bigos będzie się gotował jeszcze przez jakiś czas, żeby nabrał odpowiedniego smaku. Bigos ma najlepszy smak, jak się długo gotuje i gdy jest podgrzewany. Wczoraj gotował się pięć godzin i dzisiaj jeszcze trzy. Teraz na pewno ma już dobry smak i będzie go można podawać. Mm. Oczywiście takiej ilości nie zjemy od razu. Większą część bigosu zawekuję. Bigos z kiszonej kapusty z dużą ilością mięsa jest bardzo pożywny. Można go podawać z ziemniakami, kluchami ziemniaczanymi lub pieczywem. Mm. Wspaniały! Podsmażone mięso i suszone grzyby dały bigosowi super smak. Wszystkim gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.